Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnej recenzji browarów na kanale. Browarem recenzo- recenzowanym dzisiaj jest Warka Classic, ta klasyczna wareczka. Eee, więc yy, cóż, yy, lecimy otwieraniem. Mam na szczęście tutaj mały otwieracz. Piwo już otwarte, więc testujemy. Uwaga, piwo leci do mych ust. O, naprawdę dobry smak. Znaczy, warkę piłem, normalnie kiedyś piłem, ale Yy, trzeba, trzeba docenić wszystkie tutaj yy, zalety tego piwa. Smaczne. Yy, ile ona ma procentów? pięć i dwa procent. pięć i dwa procent nie jest to może jakoś yy, dużo, ale jak na taki browar całkiem nieźle. W smaku daje sześć na dziesięć, także subskrybujcie like, yy, kanał wraz z, z, z tą, yy, znaczy z tym z dzwoneczkiem, dawajcie łapeczki w górę, udostępnijcie filmy, yy, yy, udostępnijcie filmy właśnie znajomym. Jeżeli macie jakieś piwa jakieś do, do zaproponowania, to oczywiście możecie napisać je w komentarzu. Do następnego, na razie, cześć, hej, hej.